I'm sorry it's so late.
Miss Garland,
Oh, please. I'm Judy.
I'm very sorry, but your suite has been released.
What do you mean, released? Where exactly is it gone? <laughs>
Your account was in arrears.
Jeżeli Wam też Renee Zellweger kojarzyła się od zawsze z postacią Bridget Jones, to krótko mówiąc, witam w klubie. Ale od dzisiaj nie. Od dzisiaj dla mnie Renee Zellweger to już jest Judy Garland. Jestem właśnie po obejrzeniu filmu Judy. No, krótko mówiąc, Renee zagrała tytułową rolę i powiem Wam szczerze, poezja. Jak dla mnie poezja. To jest oczywiście na fali tego filmu o Freddie Mercurym, o Eltonie Johnie. Teraz właśnie mamy o Judy Garland, kolejny film biograficzny i domyślam się, że nie ostatni. I nie jest to tak naprawdę typowy film biograficzny, gdyż nie mamy całego życia przedstawionego od A do Z. Nie. Tak naprawdę film skupia się na kilku, można powiedzieć, dniach, tygodniach z czasów, kiedy to Judy Garland nagrywała Czarnoksiężnika z Krainy Oz oraz z już jej życia po życiu, zawodowym można powiedzieć. Czyli miała już czterdzieści siedem lat, jeżeli dobrze kojarzę. I no co, w Ameryce nikt jej nie chciał. Okazało się, że kasa poszła z dymem, ponieważ nie dość, że no, tryb życia był, można powiedzieć, hulaszczy, to jeszcze dwa, menadżer ją zrobił w konia. Krótko mówiąc, trzy, Sid pojawia się w tym filmie również. Jej mąż był hazardzistą, więc krótko mówiąc, specjalnie doczytałem o jej, w jej biografii, puścił miliony.
You need to take better care of yourself, you understand?
Over the rainbow. Everybody has their troubles.
Tak więc skupiamy się na tych dwóch etapach i powiem Wam szczerze, okej, w porządku. Akcja w większości filmu dzieje się w Londynie, kiedy to właśnie Judy Garland jedzie do Londynu, bo okazuje się, że tam ją cały czas chcą. Chcą, żeby przyszła, przyjechała, żeby występowała, śpiewała piosenki. Coś pięknego. Coś podobnie jak Michael Jackson miał robić w, w arenie O dwa w Londynie. Masz przyjechać, bo tam cię ciągle kochają, tam cię chcą. A że komornik, że urząd skarbowy siadł na dom, na wypłaty i tak dalej, i tak dalej. Trzeba coś robić. Ale tu jeszcze są właśnie dzieci. Jest ta właśnie polemika pomiędzy nią a jej mężem Sidem, co jest lepsze dla dzieciaków. Czy tułanie się po scenie, czy mieszkanie w jednym miejscu, przyjaciele, szkoła, coś, co one będą wiedziały. I powiem Wam szczerze, na temat Judy Garland tak, wiedziałem, kto to jest, że to jest matka Liza Minelli, jakie były jej perypetie, filmy w większości, no oczywiście nie wszystkie, to nie będę nikomu ściemniał, znam, ale dostajemy, dostajemy Judy Garland tragiczną, bo ten film, jak większość biografii, czy to jest nawet Waleczne Serce, czy to jest Piękny Umysł Ray, Bohemian Rhapsody, one mają wszystkie y, taką samą, taką samą strukturę. Dokładnie wiecie, czego się spodziewać i wiemy, że będzie wesoło, będzie smutno, będzie wesoło, będzie smutno.
They're waiting to hear you sing.
My mouth's dry and it could fall apart.
No, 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 no. Listen to me.
I can't.
You'll be fine. On you go.
Ten film ma nam zaprezentować roller coaster uczuć. Mamy być smutni, weseli i tak dalej, dokładnie wiecie, o co chodzi. I ten film to sprawia idealnie. Naprawdę. Ale może zacznę od y, gry aktorskiej. Tak naprawdę gwiazdą, no takie w sumie domyślam się było założenie, jest oczywiście Renee Zellweger, wcielająca się w postać ty- tytułową. I powiem Wam szczerze, ja wiem, dopiero jak się film już w sumie kończył i była tyłówka, patrzę, że to Renee Zellweger. Dopiero sobie przypomniałem, że to jest ona. Charakteryzacja niewiele, bo to naprawdę tylko jej dorabiali kawałek nosa, żeby był bardziej charakterystyczny oraz zęby, bo akurat miała troszeczkę wystające. No, Louis B. Mayer z Metro Goldwyn Mayer specjalnie nawet jak kręcili film, miała nakładki, żeby była piękna, ale tak nie chciała. Więc tak naprawdę, no i peruka. Cała reszta to jest właśnie Zellweger. I powiem Wam szczerze, świetnie, naprawdę świetnie to odegrała. I jest rewelacyjna. Jest rewelacyjna w tym, co robi. I tak się zastanawiałem, czy to ona śpiewa, czy to śpiewa Judy Garland. Poczytałem oczywiście, rok czasu trenowała głos z trenerem wokalnym, żeby mieć może nie, nie taką skalę jak Judy Garland, chociaż ona nie uznawana była za najlepszą piosenkarkę, aczkolwiek dawała sobie radę, ale rok czasu przed nakręceniem filmu trenowała, potem jeszcze w trakcie już konkretnych prac preprodukcyjnych oraz kręcenia przez cztery miesiące również. Więc jeżeli sobie ściągniecie ścieżkę dźwiękową z tego filmu, to jest głos Renee Zellweger. I zaskoczenie, kolejne zaskoczenie, bo nie dość, że świetnie gra, bo to, co się dzieje na ekranie, no nie będę Wam e, mówił, jaka jest fabuła, bo nie o to chodzi, ale to, co otrzymujemy, no bo wiadomo, Judy Garland od dziecka e, w studio, Metro Goldwyn Mayer, wiadomo, od dziecka problemy z, no, chciałby się powiedzieć z narkotykami, ale bardziej z, z tabletkami, z używkami, z alkoholem. No i tutaj po prostu jeszcze śpiewa coś fajnego, naprawdę coś pięknego. Nie będę kłamał, jeżeli Wam powiem, że minimum według mnie nominacja do Oscara będzie za rolę pierwszoplanową. A tym bardziej, po... <laughs> no to jest film biograficzny o Judy Garland, o ikonie kina, więc ciężko powiedzieć, że nie, tu nie będzie czegoś. Oczywiście, że będzie, jak najbardziej dadzą jej nominację i tak jak może Judy Garland pominęli kilka razy przy okazji yy, nagrody, może być tak samo z Zellweger, ale mam nadzieję, że nie.
I have someone I can rely on now.
So what? You have to be home for your mommy to
Dodatkowo, jeżeli mowa oczywiście o aktorach, na uwagę zasługuje Royce Pierreson. Możecie go nie kojarzyć, ale fani Wiedźmina powinni, powinni go kojarzyć. Jest to obiekt westchnie, westchnień Yennefer. Także tutaj się pojawia również w, w roli pianisty Barta. I powiem w ten sposób, aktorstwo jest dobre. To, to nie jest tak, że tu mamy naszpikowane gwiazdami nie wiadomo jak. Nie, tu jest taki jest pomysł, że Judy Garland, czyli Zellweger, jest na pierwszym planie i dziękuję bardzo. Pozostałe postacie mają się nie wychylać. Nie może być tak, że ktoś tam odwraca naszą wzrok. Tym bardziej, że właśnie sama Judy Garland, no przynajmniej z tego, z tego filmu płynie taki, taki wniosek, taki morał, że była bardzo łasa i bardzo potrzebowała uwagi. Żeby ktoś ją zauważył, żeby ktoś o nią zapytał, żeby ktoś, żeby ona była w centrum uwagi. I udało im się to. I jak naprawdę rewelacyjnie, według mnie. W ogóle fabuła, oraz troszeczkę wykroczę poza, ponieważ jak mówię, przygotowując się do tej recenzji, troszeczkę poczytałem o, o Judy Garland. Ona miała życie, no nie za fajne. Krótko mówiąc, ojciec okazał się, że było, to też dowiecie się o tym filmie, ojciec był homoseksualistą. Matka sobie nie radziła, gdzieś tam ją wypatrzył Louis, Me- Louis B. Mayer, czyli jedno z nazwisk Metro Goldwyn Mayer, który, krótko mówiąc, był bucem. Osobiście, nie wiem, czy to jest akurat coś, czym się można szczycić, chwalić, ale już pamiętam, jak oglądałem kilkanaście lat temu dokument z braćmi Marx, o braciach Marx. Tam już właśnie wtedy mówili podczas kręcenia swoich filmów, że Louis B. Mayer to jest facet, któremu się nie można przeciwstawiać. Harvey Weinstein ma być tak, jak on mówi, albo nie ma tego w ogóle. Więc tutaj dowiadujemy się oczywiście, że no, ona miała być koleżanką z sąsiedztwa. Dziewczyna taka z zapłotu, super fajnie. Mogła zapomnieć o jakichś wolnych związkach, że wyjdzie jakiegoś chłopaka pozna, nie, że wyjdzie sobie nawet zje burgera, pizzę. Nie. Kontrolowana cały czas na pigułach, cały czas piguła na dietę, ciach, piguła na to, żeby poszła spać, piguła na to, żeby się obudziła. Piguły w końcu ją wykończyły, bo przedawkowała barbiturany. Jeżeli dokładnie wiecie, o co chodzi, to napiszcie mi w komentarzu, ja niespecjalnie się orientuję.
Are you going to be all right?
What if I can't do it again?
Więc można powiedzieć, że to, co ją stworzyło, tak na dobrą sprawę ją zniszczyło. Ona miała zaledwie czterdzieści siedem lat, jak, jak zmarła. No, Renee Zellweger ma pięćdziesiąt, kiedy odtwarza rolę Judy. I To jest właśnie akurat świetny przykład, że pieniądze szczęścia nie dają. Ale ja się cieszę z tego powodu, gdyż zrobili dobry film. No nie będę się czarował, nie czarujmy się, słuchajcie, jest styczeń, to jest okres filmów oscarowych, tak? Wiadomo, to jest tajemnica Poliszynela, że filmy, które są pokazywane w kinach, w Polsce oczywiście, bo w Ameryce musiała mieć premierę wcześniej, ale styczeń, luty, no to jest zrobione po to, żeby krytycy mieli świeżo w pamięci film, który Wam pokazujemy, bo ten film będzie się ubiegał o nominację do Oscarów, o Oscara i tak dalej, i tak dalej. Więc teraz dostaniemy mnóstwo, zresztą tak na, na początku każdego roku, mnóstwo dobrych, ciekawych, interesujących filmów, ale jak mówię, to mnie cieszy, że na dzień dobry od razu taka, taka pieczona, taki stempel i film, który jest godny polecenia. Ja temu filmowi daję ósemkę. Domyślam się, że kilka innych filmów teraz powstanie, bo jak już wspomniałem wcześniej, Bohemian Rhapsody był Rocketman, teraz jest to pewnie czekają w kolejce filmy o, o Michaelu Jacksonie, o Prince'ie, o Amy Winehouse i o wszelakich innych no, nieszczęśliwie zmarłych artystach, bo rzeczywiście to się najfajniej sprzedaje, to ludzie najczęściej chcą oglądać i co tu dużo mówić, to jest film, który można pokochać? Tak, jak najbardziej. To jest film, który trzeba zobaczyć. Liza Minelli, córka oczywiście Judy Garland, powiedziała, że ona się do tego nie ustosunkuje. Nie powie, czy jej się podobał występ, czy się jej nie podobał.
Fine. On you go.
What?
Room service.
I didn't order anything.
There's a man under the trolley.
Też poczynili, tak jak się robi w większości y, biografii. Są pewne rzeczy biało-czarne, są pozmieniane. Na przykład w filmie Seed y, jej mąż, były mąż jest naprawdę świetny, do rany przyłóż i tak dalej. A to się okazuje, no niestety nie, no facet puścił y, nie, w pokera, w oko, cokolwiek tam grał, w, w żabki albo jakąś inną grę z Biedronki, grube pieniądze. I no ale to już ma do siebie właśnie Hollywood i filmy biograficzne, że tak jest. No. William Wallace wspomniany też nie był super świetny. To, co widzieliśmy w Pięknym Umyśle z Russellem Crowe, też nie tak do końca się zgadza, ale ogólnie przesłanie jest takie, jakie otrzymujemy. A że my nie oceniamy życia jako tako, tylko film jako medium. Film jako medium jest świetny, tak więc obejrzyjcie go, zobaczcie i w ogóle czy znacie Judy Garland, czy no, widzieliście już tego Czarnoksiężnika z Krainy Oz na przykład. No. Piosenka Over the Rainbow, no to jest mega hit, to jest znany wszędzie, ale czy znacie ją? Czy wiedzieliście o takiej kobiecie, czy jednak kto? Nie, nie, dziękuję bardzo. Ja to się raczej y, głównie obracam wokół Kożuchowskiej, wokół, to teraz tam rządzi, szaleje. Jakichś młodych aktorek, młodych aktorów i to wolę. Piszę oczywiście jak zawsze pod recenzją.
The kids miss you, and they also want to stay put.
I'm coming back for them.
You're not listening.
I have someone I can rely on now.
A z mojej strony to wszystko, dziękuję bardzo i widzimy się przy okazji recenzji za tydzień. Cześć!